Cześć, Jacek z tej strony. Witam w kolejnym losowaniu. Już czuję, że mam coraz lżejszego wora, także zbliżamy się ku końcowi, ale jeszcze kilka zdjęć tu jest. Co tu wybierzemy, co tu wybierzemy, to wybierzemy. Paulo Sergio. To jest jakiś piłkarz w ogóle chyba. <laughs> Nowy skład, bo mamy zamiast starego wokalisty Adama, mamy tutaj wokalistę Bartka i jest jeszcze nowy perkusista, także wtedy nie było perkusisty? To były 4 osoby. W każdym razie jest pięcioosobowy skład z jedną osobą dodatkową, jedną zmienioną. Moja druga sesja z Paulo Sergio, w której użyłem więcej niż jednej lampy, ale oczywiście początki zrobiliśmy w jednej lampie, ale w której pierwszy raz zrobiłem sztuczny zachód słońca i wyszło mi to tak na tyle fajnie, że po prostu się jarałem. Taki sztosik miałem, że po prostu postawiłem na takim małym statywie lampę z żelem za tym po prostu drzwiami. Walnąłem światłem, jakby tam było okno jakieś właśnie albo słońce wchodziło. Mega mi się to podobało. A z przodu trzymałem, nie pamiętam, czy ze mną był kumpel, czy mi pomagał, czy ja sam trzymałem. Możliwe, że był kumpel. Tak, chyba był znajomy, który mi pomógł. Miałem lampę na kiju, czyli na monopodzie z parasolką softboxem, takim chyba 80 coś centymetrów. Albo 100. Ogólnie te pierwsze parasolko softboxy się kiedyś kupowało, w ogóle jak się kupuje parasolkę 120, to ona ma tak naprawdę 105. Albo okty wszystkie. To trzeba, żeby rozmiar był duży i rzeczywisty, to trzeba parasolkę kupować przede wszystkim więcej żebrową, nie taką, co ma 8 jak okta, tylko taka, co ma co najmniej 16 żeber, taka duża. Jeszcze w ogóle fajniej głęboką i że w ogóle lepiej profoto, ale to wszystko kosztuje, ale <laughs> te takie podstawowe, ważne, że świeciły, a świeciły fajnie i na kiju to jest niezastąpione po prostu. Miło wspominam tą sesję, była dla mnie ważna, bo to było takie zdjęcie, no takie lepsze dla mnie. <laughs> Tak jak zrobiłem wtedy tego Zaka Ariasa, tak tutaj trochę zaeksperymentowałem z kolorem, coś, wiecie, zrobiłem ten sztuczny zachód słońca, jakaś zabawa tutaj z żelem, dodanie jakiegoś nowego elementu, zbudowanie scenografii, bo to samo zdjęcie bez tego żelu, bez tego słońca wygląda jednak smutnie, wiecie, tak na schodach kamienicy ciemnej, to nie wygląda apetycznie. Ale z tym jednym elementem dodatkowym to było naprawdę coś Poziom wyżej, tak? Poziom wyżej i naprawdę w ogóle też mi się podobało, że symetrię zachowaliśmy bardzo fajną, tak naprawdę Kuba, perkusista, jest z nich wszystkich najmniejszy, a wygląda na prawie największego, bo to jest odpowiednie umiejscowienie w kadrze, na szerokim kącie. Także to też tutaj było bardzo dużo rzeczy przemyślanych i mega mi się podobało to zdjęcie, bo wszystko mi tutaj zagrało, wszystko mi się tutaj podobało i sesja była naprawdę, naprawdę super. W ogóle nie, nadal mi się podoba to zdjęcie bardzo. Też ja miałem wydrukowane w większym formacie, pamiętam troszeczkę, nie za dużym, ale na pewno trochę takim większym, 45 cm na szerszym boku. Bo kiedyś miałem też taką swoją mini wystawę, znaczy drukowałem sobie takie w antyramę duże zdjęcia, gdzieś mam je zwinięte, ale to jest jedno z moich ulubionych zdjęć zespołowych, jakie kiedykolwiek wykonałem, a pamiętam tą zabawę właśnie z tym światłem dodatkowym, że to mega, mega robotę zrobiło, także jestem mega zadowolony. Super. Tyle. Nic jakiejś specjalnie szczególnej historii, że kogoś nowego poznałem czy coś. Po prostu druga sesja, ale z większą pompą. Także super. Rozwój, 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 rozwój. Dzięki, to było na tyle i do zobaczenia jutro. Tak jest. Jutro rano. Hej!